Słuchajcie, tak na początku ja wiem, że wczoraj był mecz naszej reprezentacji, ale bądźmy ze sobą szczerzy, nie ma co sobie psuć znów humoru, nie ma co o tym rozmawiać, ja już... Znaczy i tak obejrzę, i tak będę kibicował w kolejnym spotkaniu, aczkolwiek... Dzisiejszy odcinek zaczynamy jednak od kolejnej rekompensaty. Gdy były to Serie A, to w sklepie pojawiła się paczka, która zawierała wypożyczenia z Serie A, ale nie było napisane, że są to wypożyczenia, dlatego czy Kwara, czy Osimhen, czy Leao teraz do mnie przyjdą. No widziałem, że często leci Wojtek Szczęsny. Czy będziemy mieli polski akcent po wczoraj? Jest Chris Smalling, bardzo dobry środkowy obrońca. Niestety środkowych obrońców już mam, dlatego do Neymara niech dołączy Leao. Może być Tonali 92, jako że ta paczka kosztowała w sklepie 15 tysięcy monet, to naprawdę tutaj nie ma co wybrzydzać. Teraz te tocy przydają się, jest to dobry foder. Więc tak, zobaczmy, czy jeszcze dali jakąś paczkę promocyjną, którą można by otworzyć. Niestety nic tak stricte związanego z tocami, z shapeshifterami nie ma. Ja tutaj muszę sobie pootwierać te paczki, ponieważ, no co no, rozbudowy chcę dalej robić i jeśli chodzi o SBC, to szału wczoraj nie było. Tak naprawdę zrobiłem to, co do zrobienia było, a do zrobienia był Sorloth. Jednak nie na pozycji ofensywnej, lecz na pozycji środkowego obrońcy, jako że bawiłem się nim na początku gry, to musiałem umieścić go w naszym składzie. Zgrania na razie nie ma, bo bawię się. Nie wiem, czy ten Bruno wytrzyma tu do ligi weekendowej. Szczerze, powinien wytrzymać, bo naprawdę super mi się nim gra. Tylko nie wiem, co z resztą drużyny, no <laughs> Zambrottę nie wyrzucę, dopiero co go zrobiłem i wow, ma 8 asyst w 12 spotkaniach i to nie jest tak, że ja jakoś nabijałem te statystyki. Rüdiger jest tutaj taką największą niewiadomą, na razie 16 bramek, 2 asysty w 10 spotkaniach. Nie jest zły, ale wiecie, no co chwilę będą wychodziły nowe karty, nowe ciekawe karty i tak na pewno co chwilę będę chciał próbować czegoś innego. Mamy 3 mecze do skończenia kwalifikacji, mój bilans to 5-2, bez szału, czyli chyba potrzebuję dwóch zwycięstw i co, no spróbujmy to zrobić. Aha, na szczęście po restarcie futa wszystko wróciło do normy, 50 FC, no ludzie nie chcą, mówię, oglądać tych drużyn, ale widzę Kevina De Bruyne, a reszta niech będzie dla mnie niespodzianką. Czasami dobrze być zaskoczonym, w razie czego dopóki nie prowadzę 5-0 o wakacjach nie mam zamiaru myśleć, dajemy z siebie 100%, bo pewnie i rywal da z siebie 100%, a może i nawet więcej. Chciałem tylko powiedzieć, że z tego co patrzyłem, to nadal mamy bardzo, ale to bardzo duże szanse na awans na Euro. Miejmy nadzieję, że piłkarze postanowią podążać za tymi szansami, a jak nie, to nie, no trudno, chociaż spokojniejsze wakacje w przyszłym roku będziemy mieli bez stresu. Jednak patrząc na to, że gramy te mistrzostwa, znaczy nie gramy, rozgrywane będą, bo nie wiadomo, czy my będziemy tam grać, prawda? Mistrzostwa rozgrywane są w Niemczech, to tak no, dużo kibiców mogłoby być, w końcu też dużo Polaków w Niemczech mieszka. Można pociągiem dojechać w kilka godzin, czasami autem w kilkadziesiąt minut i tak no, myślę, że ze wsparciem kibiców ta reprezentacja mogłaby wyjść nawet z grupy przy dobrych wiatrach. Tylko najpierw do tej grupy trzeba się zakwalifikować, a tutaj Jairzinho już chciał pokazać odrobinę swoich klasycznych umiejętności. No niestety w naszej drużynie stracił już miejsce, ale chyba na ławce go powinienem trzymać chociaż. Jeśli chodzi o Zambrottę, oczywiście on ciągle jest dostępny w SBC.
I powiem wam, że no pewnie to nie jest Bellingham, bo powiem tak, to byłby Bellingham, gdyby był troszeczkę wyższy. Naprawdę, gdyby miał te chyba 4-5 cm więcej, to traktowałbym go jako Bellinghama, ale nadal w tej cenie jest to pomocnik przecudowny po prostu, polecam. Zambrotta, wejście przekładanką przy słupku. No i prawdopodobnie Jude by tu trafił, to nie było jakoś mocne, ale nie martwmy się, ważne, że stworzył sytuację, zyskał rzut rożny. I Rüdiger w roli skrzydłowego, bo jakoś się wymienił pozycjami z Neymarem. Rüdiger, co ja mogę nim zrobić? Ja mogę nim wbiec, bo przecież go nikt nie przepchnie. Aha, jednak przepchnął i to jest rzut karny. I właśnie dlatego dobrze mieć takiego napastnika. Kto to w ogóle jest? Klaus, w porządku. To kim wykonać tę jedenastkę? Może Bruno. No jednak nie ma takiego podejścia jak Neymar, powinienem to wykorzystać. 3,5, chyba za dużo. Moja wina. Sorloth czy dogoni? Nie, no tutaj Varana trzeba było wziąć i wow! Piękne wykończenie Karima Benzemy niestety. 1-0, to my tak naprawdę powinniśmy prowadzić. Mieliśmy okazję. No ale Jesus będzie mi tutaj prawie że przewracał mojego prawego obrońcę, tak potężnego, nie kupuję tego. Ronaldinho? O cholera, to była Rabona i niestety poprzeczka. Szkoda, szukam czegoś ładnego. Tylko no nie wiem, może mapę powinienem kupić. Nie, nie wygląda to za dobrze. Jednak teraz Pedri do Rudigera i musi to skończyć. 1-1. <laughs> Nie ma to jak tak proste podanie, po prostu naciśnięcie strzału i gol. Neymar szukał ładnej asysty. Bruno, piękny dribbling i to będzie 2-1. No słuchajcie, naprawiłem te wytyczne i od razu to lepiej funkcjonuje i nawet mamy zwycięstwo. No pewnie gdybym wykorzystał tego karnego, to szybciej by się ten mecz skończył. No i fajnie. Oho, mam premię za wygranie meczu w kwalifikacjach, pięknie. A więc zobaczmy, co z tej premii poleci. Najpierw 2 razy 83+, warte uwagi. Okej, to jest Shapeshifter, ale czy to ktoś fajny? Eric Bay. Znaczy fajny foder, nie będę wybrzydzał. Karta 94, dużo wychodzi tych SBC, dużo robię SBC, przyda się na pewno do kolejnej ikony, jestem bardzo zadowolony. No to teraz 84+, no za pięknie być nie mogło, jest to szalony content peak 81+, czy to jest... Okej, Becker 94, tak no nie ma żadnej takiej magicznej obwódki, przez to nie mogę przewidzieć tej karty, ale dwaj zawodnicy ocenieni na 94 w ciągu kilku chwil to jest super, no piękne oceny, czekam po prostu na kolejne paczki z ikoną, nie mogę się doczekać, by znów trafić Roberto Carlosa. To trafmy jeszcze jednego, takiego grywalnego. Dlaczego nie? No dlatego nie, jest Grealish, ale no wreszcie coś leci z tych pików, bo ostatnio to tak średnio to wyglądało. I jak to przysłowie powiada, do trzech razy sztuka, jakiś walkoucik, czy też nie? Otóż nie, Fernando 83, obym miał go chociaż wymiennego, nie. Dobra, czekajcie, jeszcze 10 pików zrobię. Dobra, słuchajcie, otwierałem i robiłem te wyzwania na web appie, bo tak jest po prostu szybciej i trafiłem Frankowskiego z paczki z jednym rzadkim zawodnikiem. Jak widzicie, jest tutaj dwóch rzadkich zawodników, ale to dlatego, że Frankowski na podstawowej karcie jest zwykły. No to fajnie, bo będę go trzymał jako super zmiennika, albo przepalę w kolejnym SBC. I mamy piki, nic nie oczekuję, bo trafiłem dzisiaj trzy karty ocenione na 94, ale wszystko po prostu, co trafię ponad 84 teraz będzie miłą niespodzianką. Zaczynamy od tutaj Christensena, biorę, żeby nie było duplikatów.
85, 86, takie karty naprawdę teraz wywołają uśmiech na mojej twarzy, bo ja nigdy od tej gry dużo tak naprawdę nie wymagam, nie wymagałem. No mamy Hojbjerga, duplikat niestety, ale oczywiście znajdziemy dla niego jakieś miejsce, może nawet sobie zagramy zaraz tym Beckerem zamiast Sorlota, bo Becker ma chociaż pełne zgrania, a nim można grać na środku obrony. Z tego co pamiętam jest Lemar, no na razie to tak średnio wygląda, nie żebym narzekał oczywiście, bo ja nigdy nie narzekam, jednak tak 85, no albo 86, ewentualnie 90, prawda? To nie jest dużo, kurczę, no niepotrzebnie ten Frankowski pojawił się przed chwilą, już lepiej by wyglądało, jakby wpadł z pika, tutaj Antoine Griezmann, niestety nie toc i z 10 pika poleci. A tak, wracamy do kwalifikacji. Kurczę, rywal ma taki pomarańczowy stadion, czuję się jak byłbym w piekle, Eusebio na napadzie, no bardzo możliwe, że zostanę sprowadzony pod powierzchnię ziemi. Niestety Vinicius czerwony, którego zauważyłem, okej, spokojnie. Uuu, <laughs> przepiękny gol Winiego, widać, że rywal co nieco nim potrafi i niestety 1-0 w szóstej minucie. Ronaldinho pokazał trochę siły, też potrafi Elastico, Sorloth załatwione i Zambrotta, proste uderzenie i prawie gol. I Rüdiger teraz do Fernandesza, Sorloth będzie go ścigał, ale wydaje mi się, że Bruno będzie miał wystarczająco dużo tempa, tylko trzeba dołożyć tutaj sztuczki, przekładanka, dobra, znaleziony w środku Ronaldinho i jeszcze nie mogę nim strzelać. Teraz mogę podać Neymar, hop, będzie jeden, no kurde, zablokował mnie, jednak jeszcze Pedri, Pedri, dość, o, Sokrates, potwór. Rüdiger, podanie tutaj, Fernandes z lewej nogi, nie no, ta interwencja Araujo posrana po prostu, jeszcze Pedri, zamarkowanie, Vini dobrze w <laughs> Serio! Brawo Pedri, cyk, mocno, Neymar, jeny. Spalony czy nie? Nie było spalonego, Vini dosyć długo to przyjmował, naciśnięty, ale wykończył 2-0. Mamy rzut wolny w 45 minucie, fajnie byłoby wreszcie coś trafić tak bezpośrednio, rywal postanowił nie blokować, to może się uda Ronaldinho, czemu tak się to podkręca, kurde? Mi naprawdę wychodzą lepiej rzuty wolne bramkarzami. Okej, Rudigera wrzucam do środka pola, a na napad wpuszczę... Szczerze, no właśnie nie wiem kogo tutaj dać, niech będzie to Lautaro Martinez. Ładnie tutaj wybiegł, tylko czy załatwimy tego Araujo? No nie ma jak, nie ma jak, musimy tu podać. Jest Bruno, będzie Rüdiger, który pokaże trochę tej siły, mam nadzieję. Ronaldinho, jeszcze Neymar i Sorloth. Szkoda, bo się trochę pogubiłem, ale przejęcie, Lautaro! Nie no, człowieku, z prawej nogi miałeś uderzyć mocno przy słupku, to miałem w głowie. No i Sokrates z ogromną łatwością wyprzedza tutaj Varana 3-0, prawda? Nie, źle uderzył. Vini z fałsza, spodziewałem się tego i przesunąłem się w porę. No cholera! Nie wiem co się stało, ale że Sokrates tego nie wykorzystał, rywal chyba no nie wiem, to powinien być gol.
Zambrotta, próbowałem sprowokować, no brawo Damian, jesteś królem. Nie, ale dobra, mi się nie zapisały pozycje, bo Lautaro Martinez biega w środku pola. No nic, i tak bym nie odrobił, ale to bez różnicy. Nie były to najlepsze kwalifikacje, ale mam chociaż 3 paczki i wiecie co, sprzedaję Rudigera, bo ja muszę mieć Sokratesa. Z napadem coś wykminimy, mogę w końcu grać Jairzinho. Jairzinho na skrzydło i na przykład Neymar jako centralny napastnik. Tu idzie coś zrobić. Z pierwszej wymiennej paczki nie ma nawet ekranów, z drugiej mamy 83 i ostatnia też nie daje ekranów. Mamy jeszcze gwarancję 8.2+, to wymienne. Nie ma nic gorszego niż flaga Hiszpanii. Znaczy 85 to akurat plus. Choć się zastanawiam, nie, czy ja tego Sokratesa kurczę potrzebuję. No na pewno na poważnie Sorlotem grać nie chcę. Varane się łączy z Fernandeszem. Wydaje mi się, że Bruno jednak tutaj zostaje. No trzeba przywrócić pełne zgranie Neymarowi. Chyba sam Kimpembe wystarcza. Jak nie Kimpembe, to Toko Ekambi. Tylko wiecie, tu jest za dużo nazwisk z zeszłego tygodnia. No tak naprawdę prawie taki sam skład. Nie wiem, no wykminimy coś. Jest czas. Może w piątek wieczorem kupię jakąś nową perełkę i się nią pobawimy. Pewnie tak będzie. Jutro w odcinku ważne ogłoszenie dotyczące tego FUT Champions. Nie możecie tego przegapić, dlatego no, do zobaczenia jutro. Trzymajcie się. Cześć!